Dziesięć rzeczy, których nie dałbym sobie zrobić u dentysty, będąc dentystą. Po pierwsze i drugie, nie zrobiłbym sobie ani leczenia kanałowego, ani licówek bez mikroskopu i bez izolacji specjalną gumą, czyli koferdamem. Trzy. Nie dałbym sobie zrobić ani leczenia kanałowego, ani implantów bez tomografii stożkowej. W nowoczesnej stomatologii bez tego tak naprawdę nie da się już porządnie zaplanować ani leczyć. Czwarte. Nie dałbym sobie zrobić aparatu ortodontycznego u ortodonty, który nie zna się na stawie skroniowo-żuchwowym. Zęby muszą do siebie pasować, ale stawy muszą być w odpowiednim miejscu. Pięć. Nie dałbym sobie przeleczyć zęba kanałowo na zaś pod koronę. Tak się kiedyś robiło. Każda korona musiała się zaczynać od tego, że ząb był uśmiercany. Już tak nie robimy. Sześć. No na pewno nie chciałbym usuwać ósemki u chirurga, który ma reputację najszybszego chirurga w mieście. Pamiętajcie, szybko nie zawsze oznacza dobrze. W nowoczesnej chirurgii bardzo często trzeba ząb podzielić i wyciągać po kawałeczku, żeby było atraumatycznie. Siedem. Nie dałbym sobie założyć amalgamatu. Rtęci w buzi mówimy nie. Już nawet Komisja Europejska to przyznała. Osiem. Nie dałbym sobie wstrzyknąć botoksu w mięśnie ani kwasu hialuronowego w stawy wtedy, kiedy nie mamy prawidłowej diagnozy. Musimy się dowiedzieć, dlaczego zaciskacie, dlaczego się napinacie, a nie od razu paraliżować mięśnie. Dziewięć. Nie dałbym sobie zrobić miękkiej szyny, miękkiej nakładki wtedy, kiedy mam bruksizm i zgrzytam i zaciskam zęby, bo to stymuluje mózg jeszcze bardziej do zaciskania. I ostatnie, dziesiąte. Nie dałbym sobie zrobić licówek, ani nie dałbym nikomu, żeby zrobił mi nowy, piękny uśmiech bez prawidłowego projektu cyfrowego uśmiechu i bez przymiarki takiego uśmiechu, żeby mógł zdecydować, czy w ogóle mi się to podoba, czy w ogóle taki chcę.